Witamy w kolejnym odcinku Sofy Sportowej. Znów dużo się dzieje, jeśli chodzi o tenis. Dzisiaj Iga Świątek pożegnała się z turniejem w Dubaju i trochę sobie o tym na pewno porozmawiamy, bo jak zawsze, jak są duże wydarzenia tenisowe, to chcemy z Wami być, ale jak zwykle, żeby tradycji stała się zadość, to na początek oddaję głos Michałowi.
Dzień dobry. Chciałbym Wam bardzo podziękować za aktywność pod ostatnim, naszym ostatnim filmem. Obawialiśmy się o to, że po dłuższej przerwie może, może Was trochę ubyć, natomiast pobiliście wszelkie rekordy, czy to jeśli chodzi o wyświetlenia, czy to łapki w górę, czy to subskrypcje, które przybyły nam podczas jednego filmiku, także bardzo Wam <laughs> dziękujemy, naprawdę wspaniała aktywność i duża, duży zastrzyk motywacji do, do kolejnego nagrywania, także bardzo Wam dziękujemy i oczywiście wciąż zachęcamy do tego samego, czyli do łapek w górę, komentarza, komentarzy oraz oczywiście subskrypcji, ponieważ większość was, z Was wciąż tego nie robi. Ale przejdźmy do rzeczy.
Tak, ja jeszcze tylko dodam od siebie, że teraz będzie mała przerwa, jeśli chodzi o starty Igi, będzie Hubert w przyszłym tygodniu, więc na pewno jeśli tam się dużo będzie działo w Doha, to na pewno będziemy o tym w Dubaju, w Dubaju, oczywiście, że w Dubaju.
W Dubaju.
Ja już jestem myślami jeszcze przy, przy meczach Igi w Doha, ale dobrze. Mój błąd jak najbardziej, natomiast do sedna co chciałam powiedzieć, że zbliża się Indian Wells, tak zwany piąty wielki szlem, zbliża się turniej w Miami, na pewno z Wami będziemy, to możemy obiecać, że będziemy na bieżąco. Oczywiście nie mówię, że po każdym meczu, ale na pewno będziemy tutaj więcej z Wami, bo
Tak, oczywiście nagrywanie w, w tych mniejszych turniejach, czyli tysięcznikach, oczywiście nie, nie, nie małych, ale mniejszych od turniejów wielkoszlemowych różni się tym, że oczywiście nie, nie, nie są mecze, są mecze praktycznie codziennie, więc nie ma tej przerwy i wtedy bardzo szybko po prostu filmik, który można nagrać po meczu, się tak przeterminowany i to, to trochę nie, nie ma sensu.
robi się przeterminowany. Więc uznaliśmy, że będziemy tutaj w końcówce po prostu tych najważniejszych imprez, będziemy się dzielić z Wami naszymi przemyśleniami.
Tak.
No dobrze, tyle tytułem wstępu. Przejdźmy już do tego, co się dzisiaj wydarzyło, czyli przegrana Igi Świątek z Anną Kalińską. Ja tylko zacznę od tego, że oczywiście porozmawiamy o błędach, które Iga popełniła, o tym, co dzisiaj nie funkcjonowało. Natomiast mimo wszystko chciałam zwrócić uwagę na zwycięstwo w Doha i półfinał w Dubaju, żeby spojrzeć na to w ten sposób, czyli na Bliskim Wschodzie naprawdę dobre wyniki. Oczywiście Iga przyzwyczaiła nas, kibiców, do wygrywania, na pewno siebie też przyzwyczaiła i z pewnością jestem po prostu przekonana, że Igę nie zadowala nic poza zwycięstwami, natomiast takie mecze się zdarzają, zdarzać się będą, jeszcze nieraz będziemy rozmawiali o przegranych Igi. To tak, może nie to, bo tu Igi oczywiście bronić nie trzeba, nie to chcę powiedzieć, natomiast, natomiast myślę, że warto też spojrzeć po prostu na te starty na Bliskim Wschodzie pod kątem właśnie zwycięstwa w Doha oraz półfinału w Dubaju, a nie Jak mogła przegrać z Anną Kalińską, e, pół, e, kwalifikantką w półfinale w ogóle, jak? No dobrze, to skoncentrujmy się na tym, co się dzisiaj w tym meczu wydarzyło. Szybkie prowadzenie Igi Świątek cztery do dwóch i klasycznie przestaje funkcjonować forehand.
No to jeszcze wrócę tylko do tego, co, co powiedziałaś a propos tego, tych dwóch bardzo dobrych występów na, na Bliskim Wschodzie, ponieważ wygrana i półfinał to są świetne wyniki i, no i też dlatego Iga Świątek jest liderką światowego rankingu, przez to, że jest po prostu potrafi, powtarzalna, jeśli chodzi o swoje wyniki, o swój poziom. Czasami oczywiście nam brakuje ostatnio tych, tych występów w wielkich szlemach, szczególnie jeśli chodzi o, o nawierzchnię twardą. Natomiast Iga notuje najlepsze występy, jeśli chodzi o te właśnie tysięczniki, po prostu jest najbardziej, jak to się mówi po angielsku, ładnie consistent i, i dlatego też jest, jest, jest po prostu numerem jeden na świecie, dlatego że potrafi utrzymywać ten poziom, także świetne wyniki Igi na Bliskim Wschodzie.
Tak, no regularna po prostu.
Co do...
I też tym zapewniła sobie na kolejne tygodnie pozycję numer jeden, taką spokojną, bo przewaga nad Aryną Sabalenką urosła.
Dokładnie.
Sabalenka, która przegrała tam w Dubaju w drugiej rundzie, w Doha nie grała, więc Iga ma tutaj po prostu spokój na kolejne tygodnie, jeśli chodzi o ten fotel liderki.
Tak, przede wszystkim po tym Sunshine Double, czyli po Indian Wells oraz Miami, tak się nazywa ten swing w Stanach Zjednoczonych, to jeśli nie zagra Sabalenka w turnieju rangi W T A pięćset w San Diego, to, to po prostu Iga ma zapewnione bycie numerem jeden w rankingu już na pewno po, po tych dwóch turniejach.
Mhm.
Także, także myślę, że, że jeśli chodzi o fotel liderki, nic się nie wydarzy, ale wróćmy, wróćmy oczywiście do, do tego, co się, co się działo dzisiaj w półfinale z Anną Kalińską, ponieważ był to mecz, który, który myślę, że, że przysporzył nam wielu emocji, szczególnie ten początek wyglądał bardzo dobrze.
Mhm. Tak. Dzisiaj.
Iga, tak, i, i, Iga wyszła na, na prowadzenie cztery do dwóch.
Obiecująco. cztery do dwóch, wszystko pod kontrolą.
Oczywiście to nie było takie jednoznaczne prowadzenie, ponieważ Rosjanka miała kilka, kilka swoich szans w pierwszych, pierwszych gemach na to, żeby przełamać Igę, natomiast Iga wyszła z tego obronną ręką i później sama była w stanie przełamać Kalińską, więc, więc wydawało się, że, że przetrwała ten trudny okres na początku pierwszego seta, przełamała Rosjankę i, i teraz wydawało się, że wszystko pójdzie, pójdzie już gładziej, ponieważ tak to zazwyczaj jest z zawodniczkami, które są niżej notowane, że na początku zdarza im się, zdarza im się, że po prostu męczą chwilę Igę, a później po prostu nie, nie wystarcza im tego poziomu, nie wystarczy im tej, tej przysłowiowej pary, żeby, żeby grać dalej na tak wysokim poziomie, ale tutaj Kalińska zaskoczyła, ponieważ przy, przy cztery dwa dosyć bardzo szybko wróciła, odłamała serwis, serwis Polki, grając naprawdę ofensywnie.
I to, co właśnie mówiłaś, przy trzy cztery dwa Idze trochę no, ten forehand przez, przestał funkcjonować, szczególnie po pierwsza piłka po, po serwisie, później jakiś jeden forehand z dobiegu, to o czym ciągle mówimy.
Przestał funkcjonować.
Ciężko jest to wszystko po prostu z tym, z tym chwytem, który Iga ma, uniknąć takich błędów, a przypomnijmy, że w Dubaju ta nawierzchnia była dużo szybsza, może nie dużo, ale na pewno szybsza niż, niż w Katarze, co, co, co działa po prostu na niekorzyść Polki. Dobrze wiemy, że Iga najlepiej sobie radzi właśnie na tych wolniejszych nawierzchniach i to nie jest przypadek, że w Doha wygrała już trzykrotnie, a w Dubaju jeszcze ani razu po prostu. Jest to, są to warunki, które są dla niej troszkę trudniejsze.
Tak, a Kalińska to tenisistka, która gra płasko, która gra głęboko właśnie. E, tu może jeszcze trochę też przybliżę sylwetkę tej tenisistki, bo myślę, że osoby, które trochę mniej się na co dzień tenisem interesują, a też Iga dopiero pierwszy raz zagrała z Kalińską w tym zawodowym turze w singla. E, to jest to tenisistka, która zajmuje obecnie czterdzieste miejsce w rankingu W T A, choć siódme, jeśli chodzi o ten ranking na żywo, ranking race. Taka ciekawostka, e, która szła tam od kwalifikacji, co też, za co też tutaj duże brawa, jest dopiero drugą tenisistką w historii, która w tysięczniku doszła do finału właśnie zaczynając od kwalifikacji, ale też po drodze pokonała Jelenę Ostapenko, Coco Gauff i teraz Igę Świątek, więc życiowy, tak, życiowy turniej.
Imponujące wyniki, imponujące.
Uważam, że duże brawa tutaj dla tej zawodniczki za to, że przede wszystkim mentalnie to wytrzymuje, bo dla osoby, która jest, dla tenisistki, która jest, jakby nie patrzeć, mniej doświadczona tenisowo, tak jeśli tutaj chodzi o przede wszystkim osiągnięte wyniki do tej pory, niż wspomniana przeze mnie Ostapenko, Gauff, a już tym bardziej Iga Świątek, to wytrzymać takie spotkania do końca i je dowieść, jak to się mówi, czyli po prostu je wygrać, to też jest duża sztuka. I ja uważam, że oczywiście Iga dzisiaj grała bardzo słabo, jak na siebie, aczkolwiek to też jest sztuka, aby wykorzystać taką słabszą dyspozycję tak doświadczonej właśnie, bo na tle Kalińskiej no to, to, to jest po prostu, Iga jest bardzo, bardzo doświadczoną tenisistką, to jest naprawdę duża sztuka i temu szczęściu trzeba po prostu czasami pomóc i ona dzisiaj, nie uważam, że zagrała jakiś bardzo wybitny mecz, natomiast robiła wszystko, aby właśnie tę słabszą dyspozycję Igi wykorzystać, grała głęboko, grała długo, była cierpliwa. Mi się bardzo podobało, jak gra w obronie, bo ona, ona w ogóle tak niepozornie, niby się nie porusza jakoś wybitnie szybko, ale wszędzie była.
Tak, ale bardzo mądrze, bardzo mądrze się broni, daje sobie czas, oddając właśnie slice'ami, żeby wrócić do środka.
Tak, tak.
Bardzo dobrze neutralizowała właśnie te ataki Igi, więc, więc tutaj bardzo właśnie mądrze, nie tak jak mówisz, nie jest nie wiadomo jak szybka, dynamiczna, natomiast bardzo mądrze potrafi się bronić, świetnie mieszać rotacjami i to jest właśnie też trudne, że jak się przejmie przeciwko niej inicjatywę, to, to nie jest łatwo ją od razu wykończyć, ponieważ Iga zrobiła bardzo dużo takich błędów właśnie z połowy kortu, kiedy miała faktycznie też czas, czy też czas na to, żeby skończyć, skończyć piłkę, tam też się pojawiało dosyć dużo błędów, szczególnie na długość, szczególnie z forehandu.
Mhm.
Do tego jeszcze sobie wrócimy, jeśli chodzi o analizę gry szczegółową, trochę, trochę Igi, dlaczego wydarzyło się tak, a nie inaczej, ale chciałem właśnie wrócić do tego wątku, że, że Rosjanka faktycznie wytrzymała, wytrzymała tę presję, ponieważ kiedy gramy z zawodniczką, która jest dużą faworytką, nie mamy tej presji na sobie, żeby wygrać mecz, często jest tak, że dochodzimy do jakiegoś momentu, kiedy na przykład ok, robi się cztery dwa, wygrałam tego pierwszego seta, robi się cztery dwa, pięć dwa w trzecim, w drugim secie, no i już widać tę metę i, te, i, teraz, i teraz trzeba przejść z tego, z tej, z, z tego myślenia, że ok, gram sobie luźno, zobaczymy, co z tego będzie, że ok, nagle do świadomości przychodzi nam, że faktycznie mogę wygrać ten mecz i zaczynają się, e, zaczyna się kłębić coraz więcej myśli w głowie i niełatwo jest je skontrolować, ale Kalińska oczywiście miała pięć dwa, zrobiło się pięć cztery, ale myślę, że mimo wszystko Iga wtedy wesz, weszła na wyższy poziom.
Hmm. I taki paraliż, tak.
To nie było tak, że Kalińska po prostu się zestresowała i zaczęła psuć piłkę za piłką, ale Iga była konkretniejsza i robiła wtedy mniej błędów, więc dla, za to właśnie dla Anny duże brawa, że, że po prostu wytrzymała tę końcówkę.
Tak, dokładnie. I pięć cztery, yy, przy pięć dwa, dwie piłki meczowe, pięć cztery się zrobiło i tam też Iga miała przewagę na po pięć. I też ta piłka była taka tak naprawdę błąd niewymuszony Igi z forehandu właśnie.
Iga i tak, Iga miała pił, piłkę na forehandzie.
E, I
Ponad, ponad piętnaście niewymuszonych błędów z forehandu dzisiaj Igi.
tak.
Dużo takich błędów właśnie, nie tylko właśnie tych długich, to pokazuje wszechstronność Kalińskiej, że ona nie tylko była w stanie wywrzeć presję na, na Idze i grać jej właśnie te głębokie piłki w forehand, które sprawiają najwięcej, najwięcej błędów w Polsce, ale też po, potrafiła mieszać ten rytm, oddawać inicjatywę, także pokazuje to, że jest ona bardzo wszechstronna, a Iga no niestety chaotyczna, chaotyczna.
Tak, i nawet to było widać w ustawieniach do piłek, że momentami jakieś takie nawet dziwne skoki, rwane, to wszystko takie po prostu yy, no nie wyrabiała momentami z ustawieniem się do piłek.
Tak. Rwane jakieś tak. Mam wrażenie, że, że nie chcę mówić, że Iga zlekceważyła, ale przy cztery dwa myślę, że, że poczuła, że okej, ten cięższy moment już jest za nią, przełamała przed swoją przeciwniczkę, która nie jest najwyżej sklasyfikowana i tak mogła sobie pomyśleć, że, że okej, teraz mogę chwilę może nawet oddechnąć, może nawet nie, nie zrobiła tego, ale gdzieś tam po prostu w głowie mogła się pojawić taka myśl i, i zrobiło się cztery sześć bardzo szybko, z cztery dwa, cztery sześć to, to było naprawdę chwilka.
Tak. Mało tego, jeszcze dwa zero, później sześć gemów z rzędu.
I, i właśnie Iga nie była przygotowana na to, że coś takiego może się wydarzyć w tym meczu, moim zdaniem, po tym jak się ten mecz rozpoczął i zaczął się chaos w grze Igi, zaczął się chaos w głowie, zaczął się chaos w jej ciele, ponieważ widzieliśmy właśnie o tych zrywanych uderzeniach i, i szczególnie to pierwsze przełamanie, które, które Iga Niestety została przełamana w drugim secie.
Mhm. Mhm.
To, to były tak naprawdę tylko i wyłącznie jej błędy, miała piłki na rakiecie i, i, i dlatego też nie chcę, nie chcę mówić, że Kalińska zagrała jakiś po prostu życiowy, wybitny mecz. Gra bardzo dobry, solidny, tak.
Nie, ale tak jak mówię, robiła tak wszystko, aby wykorzystać tę słabszą dyspozycję Igi. Grała głęboko, grała mądrze, świetnie się, świetnie się broniła. No i jeszcze oczywiście musimy powiedzieć o tym, co się wydarzyło w drugim gemie drugiego setu, w drugim gemie drugiego seta, czyli złamanie rakiety, coś co raczej w przypadku Igi nie widzimy, albo widzimy bardzo, bardzo rzadko, bo faktycznie tam poszła <laughs> rakieta w ruch, połamana, Iga dostała ostrzeżenie i to widać było, że po prostu jak skumulowała się u niej frustracja i tu też trochę w obronie Igi powiem, natomiast myślę, że też mogło się tutaj po prostu nałożyć kilka rzeczy, czyli zmęczenie fizyczne tymi już dobrymi kilkunastoma dniami gry, bo przecież najpierw Doha, tam Iga miała jeden, jeden dzień tak naprawdę przerwy, dwa dni przerwy między finałem, dwa dni przerwy, dwa dni przerwy, no ale to wiadomo, jakaś podróż i tak dalej, to jest mało.
To, tak, dwa dni na pewno, dwa dni na pewno było może, może trzy, ale to i, to i tak jest mało oczywiście, to są emocje, to jest wygrana, to to wszystko.
Tak, i tak naprawdę dopiero wygrasz, cieszysz się ze zwycięstwa, a już jesteś, już trzeba od razu, już to idzie, taki jest tenis oczywiście, ale już to idzie w zapomnienie i myślę, że po prostu to była kumulacja dzisiaj, jak ja to lubię mówić, kumulacja lotto, bo zmęczenie fizyczne, zmęczenie mentalne, zmęczenie po prostu no całokształt, do tego słabszy dzień i jeszcze przeciwniczka, która kurczę błędów nie robi, nic za darmo nie oddaje, tylko trzeba tutaj wszystko wypracować i myślę, że też stąd po prostu ta, ta frustracja i ta złamana rakieta, bo widać było, że po prostu już coś dzisiaj widzę trochę pękło.
Tak, a już trzeba od razu, no niestety taki jest, taki jest tenis. Tak. Tak, to, to tak jak mówimy, myślę, że to po pierwsze to zmęczenie, po drugie właśnie to ta szybka strata kontroli nad meczem, utrata taka niespodziewana, na którą po prostu Iga nie miała, nie miała sposobu, żeby trochę się uspokoić, widać to było e, po prostu, po, tak.
Mhm. Że ona właśnie, właśnie, muszę się tu wtrącić, że ona jeszcze bardziej zaczęła się spieszyć, nie idzie, a ona jeszcze chciała przyspieszyć, jeszcze mocniej grać, jeszcze szybciej między wymianami, nie dawała sobie tyle czasu, jak robi bardzo często, czyli wyko- nie wykorzystywała do maksimum tej przerwy między piłkami, tylko po prostu bardzo, bardzo się y, spieszyła.
Mhm. Tak. Tak. Tak, dlatego, dlatego właśnie myślę, że, że to, to mogło mieć przyczynę tego, że, że nie spodziewała się po prostu, że tak szybko jej to, to wszystko ucieknie. Taka ciekawa statystyka, myślę, dziewięć ostatnich meczów Iga wygrała z zawodniczkami z top dziesięć, z zawodniczkami z top dwadzieścia czternaście meczów wygranych z rzędu. I, i o co mi tutaj chodzi, przytaczając te liczby? Dwie porażki Igi w tym sezonie to jest Noskowa oraz Kalińska, czyli zawodniczki, które tak naprawdę no przed meczem nikt by nie powiedział, że, że Iga może, może przegrać, przegrać te mecze, natomiast ostatnie dwie porażki to są przegrane z zawodniczkami, które no są dużo niżej w rankingu i, i tak, są to niespodzianki i tutaj Właśnie chciałbym podejść od takiej strony mentalnej, że to są zawodniczki, które na Igę prawdopodobnie wychodzą z luźną głową, z luźną ręką, co się wydarzy, to się wydarzy, gram na sto procent i, i myślę, że tutaj właśnie też jest to jakaś, jakaś też przeszkoda na pewno dla Igi, że, że z tymi zawodniczkami z top dziesięć ona wie, czego może się spodziewać.
Dużo niżej notowane. Mhm. I nie są utytułowane. Mhm.
Te zawodniczki mają swój pewny poziom, którego, którego po prostu poniżej pewnego poziomu nie schodzą, natomiast tego typu zawodniczki mogą zagrać czasem właśnie jakieś spektakularne różne uderzenia, które, które po prostu gra się tylko i wyłącznie, kiedy nie mamy presji podczas, podczas meczu. I, i tak myślę, że, że, że te dwie porażki można w jakiś sposób ze sobą tutaj porównać właśnie w ten sposób, że, że, że Iga czuła, że, że ma mecz pod kontrolą, ponieważ z Noskową też wygra pierwszego seta i nagle coś, coś się zaczyna dziać, jakby może trochę myślała, że, że już ten poziom przeciwniczki zejdzie trochę, zejdzie trochę niżej i, i będzie trochę łatwiej, natomiast właśnie w takich meczach zawodniczki nie mają nic kompletnie do stracenia.
Tak, tak, sześć trzy oczywiście.
O, mamy, mamy gościa, <laughs> wrócił, wrócił znowu na salony.
<laughs> Mamy gościa. <laughs> Gwiazda internetu, tak?
<laughs> Także na pewno jest to, jest to coś do przemyślenia, co, co na pewno, o czym na pewno warto pomyśleć, jeśli chodzi o przygotowanie Igi do meczów, żeby, żeby mimo wszystko starać się trzymać, trzymać ten poziom, nawet jeśli, jeśli już ten mecz układa się, się po jej myśli, żeby, żeby mimo wszystko no, jakaś tam kontrolka się, się nie, że tak powiem, nie przestała palić i ciągle była, była czujna, ponieważ myślę, że, że to jest no, wspaniałe statystyki z zawodniczkami z top dziesięć, top dwadzieścia ma Iga, a, a te dwie porażki są takie dosyć niespodziewane i wydawało się, że gdy zobaczyliśmy pary półfinałowe w Dubaju, to, to mogło się wydawać, że, że Iga już ma tak naprawdę puchar w kieszeni, a okazuje się, że, że takie mecze są w tym momencie dla niej groźniejsze niż przeciwniczki typu Pegula, Rybakina, Coco, te wszystkie zawodniczki, także
<laughs> Tak, to już, tak, tak. Tak. Swoją drogą to też ciekawe, bo przed rozpoczęciem turnieju w Dubaju, przypomnę, ranga tysięcznik, no nikt by nie przewidział, że Kalińska z Paolini zagrają w finale, biorąc pod uwagę, że na starcie była Iga Świątek, Aryna Sabalenka, Coco Gauff, Jelena Ostapenko, Wiktoria Azarenka, no niesamowite to jest, ale i tak się zdarza w sporcie, wiadomo. Którakolwiek wygra ten finał, to, to będzie to już życiowy sukces, już jest, jest duża niespodzianka.
duża niespodzianka.
Uważam, że zasłużone. Tutaj wtrącę się jeszcze a propos Paolini, tak dosłownie dwa słowa, bo Tenisistka, która jest w trzeciej setce, w trzeciej dziesiątce rankingu W T A, zrobiła ogromny postęp w ostatnim czasie, trochę szczęścia, ponieważ Jelena Rybakina po prostu nie wyszła na ćwierćfinał. Mówię tu o szczęściu takim, że, że po prostu no, nie musiała tego spotkania rozgrywać, ale temu szczęściu trzeba też pomóc i, i półfinał z Soraną Kiersteą, więc też tutaj duże brawa. Tenisistka trochę z Pols-, znaczy trochę, no tenisistka z polskimi korzeniami. Duże brawa dla, dla Włoszki, bo, bo też niewątpliwie tutaj życiowy sukces.
Tak. Tak, żeby nie było, że tylko Idze wytykamy błędy, to, to myślę, że, że gra przy siatce, to co podkreślałem już po ostatnim turnieju wygranym Igi w Katarze, coraz lepiej to wygląda, coraz lepiej odnajduje się w takich sytuacyjnych piłkach, nie tylko w takich, kiedy ma tylko i wyłącznie zbić piłkę, wykończyć, tylko też kiedy jest naprawdę mijana i, i trzeba zareagować instynktownie. Tam myślę, że, że jest dobry, dobry kroczek do przodu, także to jest bardzo ważne w grze Igi, więc jak najbardziej i, i myślę, że serwis, szczególnie kierunek ze strony przewagi do środka, kiedy broni breakpointów, dosyć często sięga potem właśnie kierunek, czyli, czyli do środka z taką lekko slajsowaną rotacją. Tam to wygląda bardzo dobrze, stosunek prędkości do, do celności jest bardzo dobry, także myślę, że dwie takie dodatkowe rzeczy można wyciągnąć na plus. Oczywiście wyniki też bardzo dobrze, także nie ma co się obrażać.
Tak, osiemnaście tytułów, tu podkreślam, bo ostatnio <laughs> powiedziałam siedemnaście, więc, więc tak, jak najbardziej osiemnaście.
Tak, nie siedemnaście. I, i, i ciągle trzeba oczywiście pracować na, nad forehandem, niwelować to, żeby przy, przy tej nerwowości starać się kontrolować jak najbardziej przy nerwowości. Oczywiście to, co rozmawialiśmy, te ruchy są bardziej takie właśnie często wybuchowe, niekontrolowane. Przy tym chwycie Igi, będę to podkreślał, każdy taki ruch, który jest niekontrolowany ciała, od razu sprawia, że ryzyko błędu jest bardzo, bardzo duże. Chwytu już nie zmieni, jest na to za późno, dlatego po prostu warto pracować nad tym, żeby, żeby po prostu w tych stresowych momentach ten forehand był bardziej pewny, nie, nie musiała nie wiadomo czego robić z tego forehandu, ale zagrać po prostu długą, taką bazową powiedzmy piłkę, a, a nie robić sama błąd, dać, dać przeciwnicy też się czasem wykazać. Także, także myślę tyle, jeśli chodzi, jeśli chodzi o Igę, ponieważ bardzo, bardzo dobry turniej, podkreślmy, że do półfinału bez przegranego, bez przegranego seta Stevens, Svitolina, Zeng, Zheng,
Tak, w bardzo dobrym stylu, tak. Tak, Zhang, Zhang, ona tak, tak, Qinwen Zhang.
Zhang, zawodniczka z top dziesięć, natomiast no, mecze tak naprawdę bez większej historii, także trzy bardzo dobre przeciwniczki pokonane, bardzo gładko.
<laughs>
I jeszcze tylko może minutka o Magdzie Fręch.
Mhm, jak najbardziej.
Trzecia runda, z kwalifikacji, także myślę, że, że bardzo dobry, dobry wynik. Szkoda trochę tego meczu z Rybakiną.
Bardzo szkoda, bo myślę, że to była w najbliższym czasie taka najlepsza okazja do tego, żeby Rybakinę pokonać. Naprawdę niewiele tutaj zabrakło, ale wiele osób sobie zadawało pytania po tej czwartej rundzie Australian Open, czy to jest już teraz, czy to będzie tak, że Magda regularnie będzie się meldowała w tych dalszych fazach imprez.
Tak.
No i wygląda na to, że, że jest na to duża szansa, tak jak powiedziałeś, z kwalifikacji ten ranking sobie teraz tak buduje, że, że za chwilę w dużych turniejach już nie będzie musiała grać kwalifikacji, więc to na pewno też tutaj na duży plus zadziała, bo, bo mimo wszystko to przebijanie się przez kwalifikacje nigdy, nigdy przyjemne nie jest.
Zawsze dodatkowe, tak.
I, i, i tutaj też ogromne brawa za, za ten turniej i tak jak powiedziałeś, za trzecią rundę plus kwalifikacje jeszcze, także kolejne kilka meczów, doświadczenie.
Tak.
Ja naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, jakie postępy Magda zrobiła w krótkim czasie, bo jeszcze w zeszłym sezonie była taką stuprocentową defensorką, a tu się okazuje, że i na drugi serwis wchodzi i potrafi przyspieszyć, także widać, że tutaj cały czas pracują i naprawdę ja jestem pod ogromnym wrażeniem właśnie tego progresu, który Magda w ostatnim czasie zrobiła.
Tak. Tak, no. Tak, tak. Co, coraz lepiej to wygląda. Oczywiście szkoda tego meczu z Rybakiną, ponieważ było widać, że z Rybakiny trochę to brakuje jej tego paliwa, no było widać, że, że po prostu kolejny mecz oddała walkowerem, nie była w stanie już wyjść na ten kort, więc, więc trochę szkoda, bo było widać, że, że można było tam docisnąć. Szkoda tego pierwszego seta, oj przepraszam, <laughs> szczególnie pierwszego seta, ponieważ przegrała po, po ponad godzinie gry sześć do siedmiu, mając swoje szanse. Drugi set weszła tak naprawdę Magda już z nową energią, z taką ofensyw-, ofensywną narracją, że tak powiem, na tym korcie bardzo dobrze radziła sobie właśnie z returnu, puściła rękę. W trzecim secie trochę za dużo gry na własnym serwisie, na, na serwisie Rybakiny nic się nie działo i w końcu Rybakina w ostatnim gemie przełamała Magdę, także, także, także tak jak mówię, szkoda, szkoda przede wszystkim tego pierwszego seta, ale myślę, że, że nie ma co się smucić, to jest bardzo dobry wynik, kolejne potwierdzenie tego, że, że Magda
Tak, do poprzedniego sezonu Magda te wszystkie wyniki by z pewnością w ciemno brała.
tak, że, że idzie do przodu swoim rytmem i, i myślę, że, że to będzie zawodniczka, która, która mam nadzieję zadomowi się w to czołowej trzydziestce, to by był bardzo, bardzo duży sukces i myślę, że są na to ogromne szanse, także trzymamy kciuki również za Magdę w kolejnych turniejach.
Tak jest, jak najbardziej. Także, także będziemy o tym na pewno rozmawiać przy okazji właśnie imprezy w Indian Wells, bez dwóch zdań. Myślę, że na dzisiaj podsumowania wystarczy.
Tak.
Tak jak powiedziałam na początku, na pewno jak się będzie w turnieju panów coś ciekawego działo, swoją drogą widziałeś na pewno, bo ja wróciłam dopiero niedawno z pracy, więc jeszcze nie mieliśmy tak okazji porozmawiać, ale widziałeś na pewno to zdjęcie Rafy i, i Djoka w samolocie <laughs> wspólne.
Tak, Djokovica, tak.
No oni nie są przyjaciółmi najlepszymi, aczkolwiek Ciekawe to zdjęcie było.
Tak, ciekawe, tak, dokładnie.
<laughs>
<laughs> Co tu mogę <laughs> powiedzieć? Rafa, Rafa jedzie w innych chyba, w innym celu do, do Stanów, bo najpierw ma chyba pokazówkę, tak? Czy, także, także
Tak, tak. W Los, w, nie w Los Angeles, tylko w Las Vegas z Carlitosem.
tak, więc zobaczymy, jak tam się będzie czuł i dopiero może wtedy wystąpi w Indian Wells. <laughs> Oczywiście, także zobaczymy, Nowak jest na pewno gotowy do gry.
<laughs>
Także dziękujemy Wam za oglądanie, dziękujemy Wam, pamiętajcie o lajkach i subach i komentarzach, żeby karmić, karmić jak najbardziej algorytm, on tego potrzebuje, <laughs> jak wody dosłownie, jak człowiek wody, także do zobaczenia w kolejnych odcinkach i do, dziękujemy.
Tak. Tak. I dziękujemy, że zostaliście do końca, tak.
Tak jest. Do zobaczenia.
Hej, do zobaczenia.